Witam wszystkich. Dzisiaj sprawdzam wspomaganie w Ursusie C330, czyli czy się kręci kierownica jednym palcem. A żebyście nie powiedzieli, że ciągnik ma lekko, założyłem tura i trochę wrzuciłem na tego tura. Konkretnie 3 snopki 120 po pasówce, czyli są dobrze zbite. Zobaczcie, że to nie leży na gruncie. I teraz idziemy do ciągnika. Ładujemy się i sprawdzamy, czy się kręci jednym paluszkiem. Koniec. I w drugą stronę. Aż wysiądę, postaram się to sfilmować, jak się koła obracają. Piękny oto sposób jednym paluszkiem. Z trzema snopeczkami. Dał radę, dał radę. I tur, i wspomaganie. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Nie zapomnijcie zalajkować kanału na Facebooku i zasubskrybować na YouTubie. Trzymajcie się, na razie.